I już kawałek widziałem. Ja pierdzielę. Zegarek. Tak mi nietypowo biło, ale mamy 2 euro. Klamra od spodni, tak? Tak, ale piękny stan. Ja chyba w to nie wierzę. Ja pierdolę, żelazny krzyż mam. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Moi mili z Dawidem. Dzisiaj idziemy do wody pokopać. Może mi się w końcu uda pierwsze złotko wyciągnąć, a jak nie, to pewnie Dawid wyciągnie. Ładne jeziorko. Zobaczymy, dajemy sobie 1,5-2 godzinki. Dosyć wcześnie zaczynamy, 7:30. No, z dojazdem, bo później ma być koło 30 stopni, więc no, w takiej skwarze nie będziemy kopać. Dobra, nie przedłużam, widzimy się przy pierwszym sygnale. Pierwszy sygnał. Ja chyba w to nie wierzę. Ja pierdolę, żelazny krzyż mam w wodzie. Ależ jaja. Jak berety. I to naprawdę w bardzo fajnym stanie. <laughs> To chyba jest żelazny krzyż. No tak mi się wydaje. No to tu jest 1939. No żelazny krzyż.
Masakra.
Dawid, oceń to. 1939 rok. To chyba srebro będzie. Jeszcze z zapinką.
No żelazny krzyż.
1939 rok.
Masakra. No, gratki.
<laughs> Dziękuję. Oczyścimy, zobaczymy w domku. Tak, to jest srebro. Już. Patrz, tak jest, kurwa, na środku ten śmigło. Na samym środeczku śmigło jest.
Mhm. I w wodzie, nie?
I w wodzie, no. Ale jaja. Ale jaja. Szok. I tu ma jeszcze całą zapinkę tą. Szok. Ja <laughs> o nie miałem z wrażenia. Żelazny krzyż. Super.
No masakra. W wodzie jeszcze?
Ładnie się zapowiada, co?
Mhm.
<laughs> Super, idziemy dalej. Trzecim moim sygnałem będzie cały nabój niewystrzelony. Tak się prezentuje. Jakoś tutaj mi strasznie wojennie tu pachnie. Ale okej, dobra. Jest super.
Może tu się SS bawiło. Zabawiali. Kto wie, kto wie. Czwarty mój sygnał. Co to jest? Ozdoba jakaś? NSU. NSU. Nie wiem, co to może być. Taki czcionka mi trochę podchodzi jakby pod jakieś ornamenty koszykarskich drużyn. Nie wiem. Taki szyld. Cholerka wie. Bardzo ciekawe, ale nie wiem, co to jest. Będę musiał zobaczyć w wyszukiwarce Google'a. Co tam, Dawid?
Pieniądz.
Pieniądz. No dwa fenole PRL-ka, ale kurwa, jakie dziwnie zjedzona, nie?
No.
Już prawie, prawie wytarta do cna. No dobra, coś tam wychodzi. No tu Dawid ma ciekawe znalezisko. Gutschein für Liter Bier. Albo to jest współczesne, albo tak się ładnie zachowało z czasów międzywojnia, nie?
No myślę, że to jest stare.
Ale w sicie jak się zaświeciło, to żeś pewnie kisiel miał, co? Już?
Już sobie pomyślałem to i owo.
No, ładnie to wygląda. Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie mam zalanej kamerki. Chyba mam jeden fenik. Nie wiem, czy to będzie Adolfowy chyba. Bo wątpię, żeby to był z PRL-ka, czy NRD, czy RFN. Jeden fenol jest. I znalazłem ten sam żeton co Dawid na 1 litr piwa, tylko że ja mam taki miedziany. Bardzo ciekawe. No ale no jest, to jest. Kolejny fant na piwo. Tym razem okrągły. Co tutaj tego leży od ciula. Na litr, good for 1 liter beer. No okej. Się upijemy dzisiaj z tego powodu. No same żetony na piwo. To już dzisiaj trzeci? Czwarty? To same żetony na piwo lecą. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Ale jest ciekawie. I chyba tu już widzę ładny sygnał. Spróbuję to wyciągnąć. Nie wbijałem sita, sorry.
Monetka współczesna, 10 centów. Sporo ich nie ma dzisiaj. No i kolejny nowy sygnał, bardzo ładny, taki monetkowy, a co z tego wyjdzie zaraz. Zaraz się okaże. No jest sygnał monetowy, 50 centów. Już w siteczku jest. Co to jest? 1 euro. Switaśnie. Greckie jakieś. Greckie litery. No to będzie greckie 1 euro. Fajniutko. Szukamy kolejnej monetki. I chyba ją mam. 1 euro. Euro do euro i będzie euro 10. Albo 2,10. <laughs> Może z minutkę później 20 centów, czyli może w 5 minut 2,80 euro zebrałem. Piękny sygnał na guzik. Gaciak czterooki. No może od płaszcza. Monetka na brzegu. 2 euro. Cieszy mnie to. Monetka, ale bardzo wysoko mi była na aluminium wnet. No i mamy chyba one penny Elżbiety II. Pewnie tak widzę. Elżbieta II to pewnie one penny. Sprawdzę to w domu dokładnie. Dawid pokazuje mi swoje znajdy. Maringa. O, ty, ale jaki ładny. Miedziucha. Ale była posrebrana wcześniej. Ty. No, bardzo ładny. Taki pocisk.
No i tam trochę ołowiu. 50 centów.
Kurde, no ładny, ładny. Jak to wypolerujesz, wyczyścisz, to będzie naprawdę pięknie się prezentować. Ładnie. Dawidek mistrz biżuterii.
Zobaczymy, co wejdzie jeszcze.
Krągłość przy brzegu. O, co to? 2 euro będzie? Z jakimiś kwiatkami. 2011 rok. Tak, 2 euro. Ale bardzo, bardzo ładny tył. Taki niepozorny. Kwiatuszki. Subcio. I za tych żetonów dzisiaj na piwo. Już kolejny mam, który już zgubiłem. Ale uwierzcie mi na słowo, to był żeton na piwo. Czujecie?
Nie wiem, i zgubiłem. Jest. Jest żetonik. Siódmy żeton na piwo. Niesamowite. Wierzcie mi, że jeszcze dwa żetony na piwo miałem. A tu mamy sygnał na 50 feników. Baba z sadzonką. Monetka. Baba z sadzonką. Baba z sadzonką. Ładny stan. Tak ładnie pani rozchodzi. Tak się prezentuje. I trzecia baba z sadzonką. Stan praktycznie idealny. Tak mi nietypowo biło, ale mamy 2 euro. I super raśnie. Też ich nie znam. Z takim zameczkiem. Zamkiem raczej. Rok nie do przeczytania, jak na razie nie do zlokalizowania. Ale 2 euro jest. Długo się dokopywałem tego sygnału. Nie wiem, czy to jest zawieszka, czy to jest błystka. Tu chyba ma próbę. Cholerka wie, sprawdzimy w domu, co to jest. Klamra od spodni, tak? Tak, ale piękny stan.
Kurde.
O, ty.
To są jaja.
Normalnie to są jaja. Masz rację.
Jaja. Nie mówię, ile amunicji wyciągłem, ale wszystko zostaje w Łodzi.
Ty, jaki idealny stan. Niesamowite. Ty, jaki tutaj SS, kurde, tutaj Wehrmacht, kurde, się kąpał. Ale idealny stan. Gratuluję. Posiłek regeneracyjny. Jeszcze Dawid z godzinę pokopiemy, nie? W pół do 12. W sumie 4 godzinki. Kopiemy? Nie, 3. 3 z groszem. Ja też zjem. I kopiemy dalej. Po przerwie idę w stronę wody, tuż przy samym brzegu. 2 euro. Pod takim klimatycznym drzewkiem. Też jeszcze na plaży. Nowa monetka. 1 euro. Wszystko świeże. Nowa dziurka i nowe euro. Dosłownie minuta i mam 4 euro. Dalej krążę wokół tego klimatycznego drzewka, tylko już jestem z drugiej strony. Monetka 50 centów. Sitkiem już wydobyłem, tylko mi się schowała ta monetka. Gdzie jesteś? Tu jesteś.
1 euro. Żeby nie było, ja cały czas tu przy drzewku. I monetka, gdzie ona tu jest? Jest. 1 euro, czyli 6 euro w 5 minut. No i tu mam zawadzone sitem. Na pewno ja to zrobiłem 1 euro. I już kawałek widziałem. Ja pierdzielę. Zegarek.
O, smok.
Ja ło. Zegarek bardzo ładny. Nie wiem, czy srebro? Nie, raczej nie ma. Bardzo ładnie się prezentuje. No super. Trochę poleżał. Wyczyścimy, będzie się jeszcze błyszczył. Szybko, szybko. Za 15 piąta stanu. No już powolutku opadam z sił. 4 godzinki kopania. I mamy 20 centów. No i mam tutaj monetkę. 10 centów. Super. Dzieciaki mnie trochę męczą, ale jeszcze dam radę te parę minut. Dobra, przestaję już kopać. Która to godzina? Równo pierwsza. Idę poszukać Dawida i zabieram się za jego podsumowanie. Nie wiem, zobaczymy, co on wykopał. Na pewno coś fajnego ma. A tak biadolę od rzeczy, już chyba ze zmęczenia. No dobra, my będziemy robić podsumowanie. To jeszcze zostańcie trochę. Dawida podsumowanie, tylko jeszcze Wam opowiem pewną historię. Po tej przerwie, co sobie zjedliśmy kanapeczki, tam regeneracyjna przerwa. Ja poszedłem w jedną stronę, na lewo tego kąpieliska. Dawid sobie poszedł tam w prawą stronę, pod takie domki nad wodą. I sobie tam kopał, kopał, podszedł do niego facet i powiedział mu, że w ubiegłym roku zięć zgubił tu obrączkę. No, Dawid szukał godzinę czasu, sobie myślałem, może tam mu coś wychodzi. Się nie widzieliśmy, dopiero jak się spotkaliśmy pod autem, opowiedział mi historię. Szukał, szukał, w końcu znalazł tą obrączkę. Takie zlecenie, pan ucieszony. Tu macie zdjęcia, wszystkie tam się zrobił na szybkiego i dostał nagrodę w podziękowaniu stóweczkę, nie?
No, pan podziękował.
Pan podziękował w ten sposób. No i fajnie, ale godzinę szukał, nie? Okazało się, że nie to miejsce, które pokazywał, tylko jakby można powiedzieć 5 metrów dalej. Nie wiem, czy po prostu przez ten rok ta obrączka się przemieściła z falami, czy jakoś tak, czy po prostu pi razy drzwi nie wiedział, gdzie tej obrączki, gdzie dokładnie zgubił, w którym momencie, ale była tam z 5-6 metrów dalej. Dobra, to więc pokażemy Dawida podsumowanie.
Dobra, Dawida podsumowanie wygląda następująco. 100 euro w podziękowaniu za znalezienie złotej obrączki. Tutaj troszeczkę akcesorii widzę, sporo jest rybackich, wędkarskich, błystki. Tutaj Dawida pierwsza ten bon na piwo, tak, żeton.
Mhm.
Rozmawialiśmy z panem, który tam prowadzi sklepik. Mówi od lat 70., jak on prowadzi ten sklepik, to już pan na emeryturze. Mówi, że nigdy nie miał takiej akcji, żeby jakieś tam żetony robić, więc podejrzewam, że to właśnie były te czasy międzywojenne. W monetach dwie marki po dwa razy po dwie marki. Tutaj widzę, dopatrzyłem, że Dawid strzelił 10 fenigów z Cesarstwa Niemieckiego, 75 rok, 1875 rok. Tutaj mamy, co tutaj było?
Dwa fenole.
Dwa fenole, tak? W monetach współczesnych 4,20 euro. Obrączka z miedziuchy, ładna, ładna ten taki pierścień. Tu prawdopodobnie srebro, bardzo duża paniera. Tu widać jest wąż taki zwinięty.
Mhm.
No i znajdką dnia u Dawida jest klamra z III Rzeszy. Zobaczcie, stan jest bardzo ładny. Szkoda, że tu trochę pogięty, ale chyba da się naprostować u jakiegoś specjalisty. Jak myślisz, będziesz to prostował?
No, myślę, że tak.
Dokładnie, bo to jest naprawdę piękna rzecz. Dobrze, dziękuję Dawidku za dzisiaj. A ja Was tradycyjnie zapraszam na podsumowanie u mnie już w domku. Jeszcze zostańcie tą minutkę ze mną. Dobrze, przyszedł czas na podsumowanie. Sporo do powiedzenia, sporo do opisania. Dobra, zacznijmy od jakichś takich ciekawszych rzeczy, nakrętek różnych, naboi, troszeczkę PRL-u, babek z sadzonką w fajnym stanie powychodziły. Tutaj angielskie monety, one penny albo jakieś inne, nie sprawdzałem jeszcze. No tu też PRL-ka w walucie takiej w euro współczesnej, 19 euro 52 centy. Bardzo dużo właśnie takich żetonów powychodziło. Rozmawialiśmy z panem, który prowadzi taką knajpkę od lat 70., już emeryt. I mówi, że nigdy nie miał takiej akcji związanej z jakimiś żetonami na piwo. Więc podejrzewam właśnie, że to są te żetony z międzywojnia na litr piwa. Ten znaczek z NSU to jest znaczek, logo firmy, marki, która zajmowała się produkcją motocykli w latach od 1890 wzwyż, motocykli i Samochodów osobowych. Ten wzór jest chyba z 45 do 52 roku. No i takie smaczki. Nie widzieliście tego, bo wykopałem to bez kamerki. No, z 6 metalu, niestety taki kolczyk spory. Mamy zegarek, no, chiński lub coś takiego. Taka nazwa chińska. No, takie do przeczyszczenia, ale nie będę już nic więcej z nim robił. No i znajdką dnia. Aha, jeszcze tutaj mamy tą zawieszkę sreberko. Dopiero zacząłem go doczyszczać. No niestety jeszcze nie miałem czasu, żeby go skończyć. Próba 925, ale sreberko wpadło. No i znajdką dnia jest żelazny krzyż pierwszej klasy. Ładnie skupia, czy nie? 1939 rok. 6 godzin go oczyściłem, pucowałem, renowowałem, dobra, rewitalizowałem i konserwowałem. Piękny, pięknie zachowany, wszystko w nim działa. Tutaj ta zapinka też. No, piękny strzał, piękny. Nie spodziewałem się, że w wodzie znajdę takie coś pięknego. Dobra, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Widzimy się na kolejnych wykopkach. Mam nadzieję, że też będzie co pokazać, będzie ciekawie. No i do następnego razu. Cześć.